Dzisiaj wydarzy się to, na co wszyscy czekali. W końcu na siebie naplujemy.
A potem będziemy się całować.
Może będą z tego dzieci. Może. Nie wiem, czemu poleciałem z tobą, powinienem scringe'ować.
Ja...
A mi się to spodobało.
Co będę musiał zrobić, żebyś mi napluł do ust tą wodą? To jest poważna propozycja handlowa, może ponegocjujemy trochę.
Wysłać, pokazać mi śmieszny filmik i wtedy ci napluję do ryja. Moi drodzy, tak, dzieje się ten rewers, to na to czekaliście wszyscy. To jest śmianko. Jedna osoba pokazuje swoje śmieszne filmiki, nie ma wody w buzi, druga osoba, którą chce rozśmieszyć, ma wodę w buzi i obrywa ta, która pokazała filmiki, tak?
Co jeżeli pokażę ci kanał Lakarnum i będziesz cały czas pluł, bo to jest taki zabawny super kanał.
Paweł, mam już wstać i iść stąd? To jest mój dom, ale możesz tu zostać, słuchaj.
Zauważyłeś swoją drogą, że ja częściej byłam na twoim kanale niż ty?
<laughs>
To jest fakt naukowy, sprawdziłem to.
To się dzieje. Pijcie wodę, kochani. To jest w ogóle całe te filmy Śmianko, wcześniej z Łezą, teraz z Lakarnumem, one przede wszystkim są edukacyjne materiały przypominające wam o tym, że pić wodę, pijcie wodę lub plujcie wodą. Miejcie przynajmniej wodę w buzi przez chwilę.
Plujcie sobie do ust wodą. Tak, tak do góry.
Papierka mi nożyce, kto pierwszy na kogo napluje?
O Jezus, ale trochę to jest stresujące, mam zupełnie szczerze.
Dobra, dawaj.
3, 4.
3, 4.
3, 4.
3, 4.
3, 4.
3, 4. Przestań nożyce dawać.
3, 4.
4.
3, 4.
3, 4.
Wow! Wow!
To jest pełna dominacja gospodarza.
<laughs> Zdominowany fest jestem, o mój Boże.
Oglądamy tak, Studio Tymbark, Blowka czy Tomasza Gimpera Działowego?
<laughs> Blowka, na filmach Blowka zawsze się śmieję. Uba chłopachy.
Nabierasz wody, nic nie mówisz, patrzysz na filmik i na mnie, a ja tu stoję, siedzę.
Dobra.
Co jest? Co jest?
Wygrałem.
Czemu? Czemu już?
<laughs>
Czemu psujesz materiał? Nie napluj mi w twarz, więc się nie liczy.
Nie, nie.
<laughs> Puszczam ci pierwszy filmik. Jest strasznie śmieszny jest to filmik.
Mm. It's a bridge. Just goes around the corner. Walking on the fighting side of me. It don't. It don't go down. It goes down. No, it don't. It do go down. Oh! Oh,
Jest dobrze, dobra, okej. Kojarzysz taką grę, gdzie się gra Snake'em, wążem?
Mhm.
<laughs> Metal Gear Solid? Dobra, patrz.
Mm.
Dobra, oblałem siebie, nie ciebie. Niech będzie, Jezu!
Coś ten dobry film stoi. Chyba to stoi. On tam stoi. I oni się rozglądają.
Ale to jest naprawdę, to się naprawdę wydarzyło?
Tak!
Co jest? Nie! Nikt go nie zauważył nawet! Czyli te gry wideo miały rację od początku, tak? On nigdy nie został złapany, nigdy!
Teraz twoje filmiki. Daję ci myszkę teraz.
Poproszę. Co, masz tylko jedną myszkę?
Masz.
Co ty jakiś biedny jesteś?
Jedną myszkę masz? Ile trzeba mieć myszek? Dobra.
Jesteś gotowy fizycznie na to? Nie dasz rady. Proszę nie rób tego, Jezu, boję się! Leci!
I love great dishwashers.
Nie, nie! Jest więcej!
I love
Ja liczyłem, że pewnego dnia przyjmę twoje DNA, ale not like this! Not like this! <laughs> O, to co, moja kolej!
O, tak. Generalnie tutaj teraz się też pojawi pewna psychologiczna rzecz, ponieważ gość trochę się na początku wstydził na mnie napluć, więc jego pierwszym odruchem grzecznościowym będą być obok. Ale dlatego, że teraz ja na niego naplułem, to on już ma w sobie taki k***a, że tego nacharkam tak, jak nigdy.
Teraz już będzie...
What are you guys? You guys must actually be.
Wow, wow.
Przecież naplułeś na mnie!
Nie, nie.
To było mikro naplucie!
Throwing up and just like throwing up
To było mikroagresja!
Nie, jeszcze trochę mam. Nie liczy się. Dobra, teraz już tak na serio, przepraszam, Jezu. Jezu, jak gry wideo, Boże, ja fan, przeogrom. Naplułem troszeczkę, ty ci? Powiedz mi, czy myślałeś kiedykolwiek w swoim życiu, że dotrzesz do takiego miejsca w karierze, że będziesz takie rzeczy robił, że będziesz pluł na siebie z kolegą?
Ja zaczynałem od tego, więc nie mam zbytnio problemów. W sensie, wracam do korzeni.
Dobra, w sumie fair enough. To cię rozwali, to cię zniszczy.
Dobra. Life could be dream.
<laughs> Dawaj tą ślinę, jestem gotowy.
Stop making it weird. No,
<laughs> Adam, przestań, nie chcę, żebyś na mnie napluł, nie!
<laughs>
To jest... Trzymaj się, dasz radę, dasz radę. Dotrzyj do końca, dasz radę. Wierzę w ciebie. Ej, jestem dumny z siebie. Ja przy tym odpadłem. Dasz radę, dasz radę, trzymaj się. Tak, wygrałem. Nie rozwaliłaś tam małpa płynąca, ten orangutan rozwalił.
No bo to było mega śmieszne.
Rozwaliła się ta kraksa.
No bo się...
Szybko poszło, szybko poszło. Myślałem, że dłużej wytrzymasz.
O.
Słaby ty jakiś jesteś.
Dobra, ja po prostu bardzo chciałem pluć, no. Ja w ogóle byłem przez długi czas wielkim fanem Shot on iPhone. Teraz ci puszczę jeden. Nie?
So. You know. Wow. Jezu! Włączyłem ten filmik, mam takie, no okej. Zobaczyłem tytuł i od razu. I dopiero potem, jak włączyłeś dalej, pokazali to, jak ten ocean znika, to już odpadłem, przepraszam. Ten tytuł sam mnie rozwalił.
O. Kochani, proszę też pisać w komentarzach, kogo filmiki lepsze.
Gotowy jesteś?
All right, questions for guys, part one. Do you like tall girls or short girls?
Men. Ej, jednak nie. To następne, lecimy. Oh, come on! Ja w ogóle wielki fan Nick Avocado jestem. Przeogromny.
Mogę od razu szybko umyć podłogę. Dobra. Widzicie, bo woda jest super. Woda nie barwnikuje, woda nie klei, woda jest super.
Coca-Cola.
<laughs>
Yo. Back at you.
To musi się liczyć za...
Połknąłem. Połknąłem. Nie no, w ogóle przepraszam, że ci na monitor cały czas pluję i na kamerę, widzowie was też przepraszam, ale no nie zdążę się odwrócić w stronę Adama, już mnie po prostu nie wytrzymuję. Jezu! Serio? Nic? Kurde, twardy zawodnik, twardy.
This is the neighborhood, and you are not welcome.
That's why I need to be here. You meet Jesus.
Jak wycelował jeszcze! No a to kurde.
To chyba widziałem, ale tak czy tak mnie rozwaliło to, że bo ona tak się drze, ja myślałem, że to się skończy. A ona potem... <laughs> Tak. Hej. Dobrze, dobrze. Zostaw moje plecy, czemu chcesz pluć na moje plecy?
Kulturalnie, w gości przyszedłem, to nie pluję na twarz, tylko na plecki. Jakiś geniusz to projektował, przysięgam.
O Jezu.
Mówili, idź na studia, Paweł, nie rób YouTube'a. Mieli rację.
Dobra, to wszystkie filmiki Pawła.
Jak oceniasz?
Śmieszne.
Dobre.
Uważam, że fajnie było opróżnić cały kubek wody z kranu na to.
Wow, z kranu?
Ale filtrowana. I warszawianka to dobra woda.
Dobra, nie.
Dobra, <laughs> to jest tak śmieszne, że się cieszę, że dotarliśmy do tego.
I got a job following fat people around with a tuba. Stop it! Cut it out! I have a glandular problem. That'll be $60.
Following fat people. Following fat people.
O kurde, dobra, łosi rowerzysta. Zostały jeszcze 3 filmiki, czy przeżyję?
Okay, so I love the Glaswegian accent, and I was wondering if you could teach me some local phrases.
Well, it's very hard to bring them to mind. This is the thing. It's all right when you're us and and happy, happy as us. You understand?
Ostatni boss. Ostatni boss. Nie, nie, nie.
Prawie zginąłem, Jezu! Trochę też mokry jesteś. No, dobrze, porówno.
Ej, to było bardzo bliskie, aby ciebie z nami już nie było, nie?
Prawie umarłem, prawie docenć to widzowie, łapka w górę i subskrypcja.
Tak, proszę subskrybować, proszę lajkować ten kanał i ten kanał też, ponieważ tutaj dużo poświęceń było. Tak.
To jest dobry content, ja będę teraz robił to co tydzień. To jest mój oryginalny pomysł, ja to sam wymyśliłem. Plucie na ludzi.
Będziesz się śmiał plus, tak, okej.
<laughs>
Polecam, bardzo fajne, bardzo fajne. Kochani, piękni ludzie, dziękuję pięknie za oglądanie tego odcinka. Jeżeli chcielibyście zobaczyć, to nie będzie seria, naprawdę nie chcę. Dwie osoby, na które mogłem napluć, już naplułem, więc wystarczy chyba.
Proszę nie.
Dobra, dziękuję pięknie, Paweł.
Dziękuję bardzo za zaproszenie, Adaś. Bardzo mi miło było.
Fajnie, fajnie. To dobrze, będziesz dobrze wspominał.
Tak.
Dobry content!
<laughs>
Do zobaczenia. Trzymajcie się. Pa, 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 pa.
Czołem.